No i z cyklu, gdzie drwa rąbią, wióra lecą. Zajmiemy się taką dzisiaj ciężką hecą. Pan silnik jakieś sprężenie ma kiepskie. Podejrzenie, że gdzieś korba bokiem wyszła. Oliwa wywietrzała. No, ciężka sprawa się dzisiaj stała. Taki M T D zachorował na zawał serca. No i tak wygląda Briggs silnik, gdy mu się korbka urwie. I właściciel się trochę wkurzy. No i to jest regulator ośrodkowy, rozbłyśnik olejowy, wałek rozrządu. Próbujemy to wyciągnąć. Ja nie chcę wyjść. Kurde, jedną ręką będzie ciężko. Musimy rozebrać głowicę, ściągnąć. Zdemontujemy. Zobaczymy. Przyczyna: zmęczenie wał.
Zblokowało mi paski.
No i tak wygląda pan silniczek. Tu mamy regulatorek odśrodkowy. A tutaj wspaniały, rozerwany korbowód. Wał ma jakieś ryski, przytarcie odczuwalne. No cóż, zgniło od smaru. Pan tłumik, rozrusznik. Tak to wszystko wygląda od dołu. I pan gaźnik.